Cześć kochani, witam was na moim kanale, ja jestem Kinia, jestem roztrzepana, muszę się szybko uczesać, ubrałam się już i co, zapraszam, zapraszam, zapraszam was do vloga, w którym będziemy się przygotowywać do moich urodzin. Ja już niestety osiemnastki za parę dni nie będę miała, dzisiaj mamy pierwszy marzec, szóstego marca mam urodziny, jedziemy teraz na paznokcie. Powiem wam, że zgubiłam szczotkę do włosów, nie wiem gdzie ona jest. O, jest. O, i mama odkurza. Szybko rozczesujemy włosy i jestem ubrana, zaraz wam pokażę. Taki wygodny komplecik. O, wyglądam w ten sposób, torebkę mam już i taki komplecik dresowy. Takie dresiki i bluza i lecimy. O nie, pali się światło w garażu, a chciałam tak, żeby się nie paliło i żeby odfalkować samochód i sobie tak na pomarańczowo ładnie się świeci. No ale nic, o, garaż się zamyka, ktoś przed chwilą wyjechał, jedziemy. Moje piękne cyrkonie na kierownicy, ślicznie to wygląda. Dobra, zamykam drzwi i lecimy. No dzień dobry, właśnie wróciłam z paznokci, nic tam nie nagrywałam, bo słuchajcie, moja Ewelinka jest w ciąży, już takie zaawansowane i że zaraz rodzi chłopczyka w marcu i już robię paznokietki w domu i wiecie, nie chciałam tam jej w domu nic nagrywać, ani jej męczyć, już tak nie chciało się robić paznokci, bo taki brzuszek, wiecie, duży i tak przy stole. Już wam pokazuję te moje paznokietki, jakie zrobiłam sobie. Wyglądają w ten sposób i nie bardzo, nie wiem, ten, tu są takie fajne diamenciki, to się naprawdę pięknie mieni, ale za ciemne one są, słuchajcie. Te, gdzie ostaje po bokach, to one odpadną. No nie wiem, ten paznokieć wydaje mi się za ciemny, ale z daleka to ładnie wygląda. Tutaj jest takie i to jest taki, wiecie, taki lakier na magnes był, że on tak się mieni fajnie, bardzo ładnie. No nie wiem, dajcie znać, jak, co sądzicie, że ten ciemny jeden brzydki, czy ładnie? No ładnie, no błyszczy się. Chodziło mi o to, żeby się błyszczało, więc się błyszczy. Tak to wygląda. I druga łapka taka sama. Jest już dużo później, ale była taka nieprzyjemna sytuacja. Otóż pokazywałam wam tego paznokcia i... O Jezu, jest tu kocyk i bo sobie leżę. I mówiłam wam, czy dajcie znać, czy wam się podoba, czy nie. No i on mi się tak średnio podobał, bo był za ciemny. No i tak sobie, wiecie, siedziałam i tak był za ciemny i nagle zaczęły mnie te dwa palce, gdzie były te kryształki, boleć. Myślę, że po prostu, nie wiem, było ich za dużo, miałam jak po prostu, wiecie, długi paznokieć, no bardzo długi paznokieć, więc ich pewnie było też tak bardzo dużo i no może było za ciężkie dla mojej płytki, nie wiem. Zaczęło mnie po prostu bardzo boleć. No i ja mówię, dobra, siedziałam, siedziałam, mówię, no wytrzymam, pewnie przejdzie, nie przechodziło. To też się pewnie do tego wzięło, że po prostu mi się ten paznokieć, no nie podobały mi się te kolory i zaczęło mnie jeszcze bardziej boleć i to mnie popchnęło do tej decyzji, żeby po prostu te kryształki zdjąć. Niestety nie mogłam pojechać do mojej dziewczyny od paznokci, więc mówię, dobra, spróbuję to zrobić sama. Ona tam mi powiedziała, jak to zrobić, ale się nie udawało. Próbowałam jakimiś różnymi takimi odczepiać to pensetami, strensetami, piłować to acetonem, nic totalnie nie schodziło. I napisała do mnie moja kuzynka, że żebym do niej przyjechała, ona mi pomoże to zdjąć, bo ona ma tam jakieś pilniczki i w ogóle i ma jak cążki, cążki do skórek, tak to się nazywało, i powiedziała, że spróbujemy coś zadziałać. No i pojechałam do niej i siedziałam chyba z godzinę, godzinę, no ponad godzinkę nawet, nie no, z godzinkę, robiła mi te dwa paznokcie właśnie i co było po prostu masakrycznie, ona mi po prostu tak tym pilniczkiem już robiła. Nie wiem, te kamyczki były tak wżarte, czy to był jakiś klej, czy coś, po prostu były tak wżarte Że bardzo nie chciały w ogóle zejść i po prostu już ten pilniczek tak mi piłowała i tak, takie tarcie było, tak była gorąca płytka, więc przestawałyśmy i potem trochę tymi cążkami i to, ale się w końcu udało, więc teraz to dam, wygląda to w ten sposób. Widać, że tutaj jest takie jakieś, wiecie, że tutaj coś było, widać po prostu taki jakby inny leciutko kolorek i zostały takie pyłki, widzicie? Ja już nie miałam sił, po prostu nie chciałam, żeby już to było ściągane. Lakier w ogóle, wykonanie paznokci jest przepiękne, Ewelinka naprawdę pięknie zrobiła, tylko no te zdobienie, bo nie podobało mi się i po prostu było za ciężkie jedynie. Tak to jest wszystko okej, patrzcie jaki lakier w ogóle, lakier w ogóle jest przepiękny, jest ten lakier. Bardzo ładny wzorek mi zrobiła. I co? I nie wiem, po prostu chyba na to nakleję to jakieś cyrkonie. I mam taki pomysł, bo ja sobie mam takie cyrkonie z AliExpress i mam pomysł, żeby sobie samemu to nakleić, żeby wiecie, żeby nie iść do kosmetyczki, tylko żeby samemu to <laughs> zrobić. Pokażę wam, co mam. Mam takie coś, widzicie? Dużo tych kryształków i to jakieś większe są i mniejsze, coraz mniejsze i kupiłam to już na Ali dawno i tylko, że kurde, tutaj mam, wiecie, tutaj mam takie no lepsze kryształki, nie z AliExpress i mają inny kolor, no totalnie widać, że to są już kryształki porządne, a te mają, wiecie, taki, taki, taki typowo srebrny, więc nie wiem, czy to będzie pasowało. Nie wiem, dajcie znać, czy robimy to, czy nie. Może w odcinku jeszcze dzisiejszym zrobimy. No, więc dzisiaj była historia z paznokciem. dwudziesta trzecia już jest chyba, która jest godzinka, już wam powiem, słuchajcie, dwudziesta trzecia trzydzieści cztery. trzydzieści cztery, dobrze powiedziałam? czterdzieści cztery. Przepraszam. Dobra, jest dwudziesta trzecia czterdzieści cztery już dzisiaj, także jest późno, nie chcę już robić tych paznokci. Jutro, o, czekajcie, włączymy śledzenie naszej paczki, zobaczymy, gdzie jest moja paczuszka, bo wiecie co, zamówiłam sobie kitka. Takiego kitka, bo chciałam iść do fryzjera, znaczy jestem przyjęta w sortowni już jest. A nie, to jest druga! To Shein mi idzie, wiecie co, to Shein mi idzie, druga paczka idzie. A to jest wysłana z oddziału. To dzisiaj, jutro już będzie. No, zamówiłam sobie kitka i idę ósmego, ósmego, idę szóstego marca na ósmą do fryzjera. To jest dzień moich urodzin i wiecie, ja nie będę spała całą noc. Jak będzie ta imprezka urodzinowa, będzie Fame M M A leciało imprezka urodzinowa. Wiecie, ile będzie osób? Ja, mój, no moi rodzice wszyscy, co tutaj mieszkają, tak, plus Michał i, i moja jedna ciocia i moja druga ciocia. No, taka imprezka urodzinowa, no ale nieważne. Imprezka, imprezka, takie, taka imprezka, jakie mamy czasy. No i mój brat oczywiście jeszcze będzie, no ale on już mieszka tutaj, więc powiedziałam. Ja nie chcę iść na tą ósmą do tego fryzjera, bo ja wstanę o siódmej trzydzieści, to ja o dziewiętnastej już będę nieprzytomna, że będę taka zaspana, więc no nie wiem. Wiem, że się nie da przełożyć do mojej fryzjerki. Zapytam się, czy do kogoś innego się da przełożyć. Jeżeli się nie da przełożyć, to, to nie będę robiła tego kitka, a jutro odbieramy tego kitka. Boję się też, że on przyjdzie w innym kolorze. Jak przyjdzie w złym kolorze, to po prostu chyba to sprzedam. I tyle. Nie wiem. Zobaczymy. Dobra, nie wiem, czy się jeszcze dzisiaj odezwę. Jutro się pewnie odezwę, jak będziemy jechali po tego kitka. Nie zanudzam już was. Idę spać. Nie, jeszcze nie idę spać. Muszę jeszcze nagrać Fortnite'a, także do jutra. Dzień dobry, wstałam, ubrałam się i byłam nawet w szkole. Był jakiś problem z geografią, coś było i, i muszę pisać jakiś taki egzamin poprawkowy, poprawkowy. Nie wiem, o co chodzi i, i wiecie, co jest najprzykrzejsze w tym odcinku, że zarysowałam lekko felgę w samochodzie. Pierwsza rysa boli najbardziej, ale jakoś, no Nie boli mnie zbytnio, bo jest taka naprawdę maleńka. I na początku myślałam, że to krawężnik, ale wiecie, w ogóle nie poczułam, żebym wjechała na jakiś krawężnik czy coś, tylko po prostu pod tą szkołą taka była nierówna w ogóle powierzchnia, nie było, wiecie, asfaltu, tylko była ziemia i tam takie kamienie wystawały, wąski taki wjazd, jeszcze taki typek, bo ja miałam zaparkowane i jakiś typek y, cofał się, bałam, żeby mnie przywali i potem chciał jechać tego i tak jechał i tak dziwnie jakoś on niby chciał mnie przepuścić, niby nie, więc chciałam szybko to zrobić i tak jakoś zrobiłam. Że jest taka ryska, pokażę wam, jak będę schodziła do garażu. No ale dobra, damy radę, słuchajcie, pasta polerska i, i będzie po wszystkim. Michała jeszcze nie ma, zamówiłam z obiad i co, i gram w Fortnite'a i będziemy potem jechali odebrać paczkę z paczkomatu z tymi włosami. I dzwonił się do mnie fryzjera i mam fryzjera na jedenastą, także cieszę się, chyba wczoraj wam mówiłam, że mam na ósmą, ale jednak dzwonili dzisiaj do mnie i powiedzieli, żebym była na jedenastą, także mega się cieszę. I co? Nie smutamy, gramy. Przyszedł do mnie Michał, odebrał mi paczkę z paczkomatu i to jest ten kitek. I uwaga, teraz jest chwila prawdy, czy będzie dobry odcień. Jak nie będzie dobry odcień, to chyba po prostu nie będziemy robili kitka u fryzjera, nie wiem. Nie wiem, jak będzie zły odcień, to nie wiem, co zrobię, bo chyba tych włosów, z tego co tam wyczytałam, nie można farbować, więc nawet nie mogę tego otworzyć, więc nawet nie oddam do fryzjera, żeby mi je stonowali lekko. Trzeba będzie całe włosy przefarbować zamiast kitka. Dobra, otwieramy. To jest siedemdziesiąt centymetrów i ja zamówiłam z takiego jakiegoś chyba bardziej specjalnego sklepu, który zajmuje się, ma takie rzeczy do włosów i w ogóle. Chyba będzie troszeczkę za żółty, moi drodzy. Nie wiem. Ej, może ej! Ej, patrzcie, dobra, czekajcie, zobaczymy. Ale on jest długi! O mój Boże, patrzcie, jaki on jest długi. Trudno jest y, wybrać kolor w blondzie, taki dokładnie, wiecie, taki, żeby pasowało. Okej, jest on cieniutki. Zgrywa się, czy się nie zgrywa? Ej, zgrywa się, czy się... Czekajcie, trzeba, trzeba iść do innego światła, idziemy do łazienki. Dobra, jestem w łazience. Kurde. Jest za żółty trochę. Wiecie co? Spróbujemy zrobić kitka z tego, tylko nie wiem, jak to się robi kompletnie. Kurde, boję się tylko, że to zepsuję i tu poplączę. I będzie lipa u fryzjera, czekajcie. Tak go się zapina, ma takie zapięcie. Trochę inne, co? Moje te są trochę bardziej żółte, mi się wydaje. Czy to będzie widać, jak... Jak to się w ogóle zakłada? Dobra, byle jak to oplączemy. Jak będę miała związane włosy, tutaj wiecie, mam takie ciemniejsze. Czy to będzie aż tak widać? Kurde, nie mam tu szczotki. Dobra, czekajcie, wzięłam swoją gumkę gdzieś do włosów i ją zgubiłam. Dobra, tu jest. Czy to będzie aż tak widać? Ja nie wiem. Zrobię na szybko kitka. To mi jeszcze ładnie fryzjerka by zrobiła. Dobra, na szybko. Robimy kitka. Zaraz, zaraz zobaczymy. Brzydki kitek wyszedł, nieważne. I teraz jakoś tutaj tak zrobić? Ja to na pewno źle robię, wiecie. Ja to na pewno źle robię, że to źle zakładam, ale tylko chcę tak przyłożyć po prostu. Chcę to tylko tak przyłożyć po prostu. Dobra, źle to wszystko założyłam. Czy to widać? Cały kitek mi spada, ja wiem o tym. Nie jest tak źle, słuchajcie. Nie, ja chyba zamówiłam dobry odcień. Czekajcie, patrzcie. To widać? Nie. Tutaj widać, że to jest trochę moich.
Ej, dobra, nie, udało mi się chyba. Słuchajcie, cały kitek, o właśnie mi spada, bo tego nie przywiązałam. Ej, udało się. Moim zdaniem to pasi, moim zdaniem to pasi. Dajcie znać, co sądzicie. Udało się! Dobra, paznokcie pasują, włosy, nie wiem, mi się wydawało, że pasowało. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na nagraniu. Co jeszcze? Sukienka. Dzisiaj myślałam, że przyjdzie mi paczka z Shein i nie przyszła. Nie wiem, czy sukienka dojdzie, no jak nie dojdzie, no to będzie przechlapane, bo nie wiem, co ubierzemy. Jeszcze my jesteśmy w Warmińsko-Mazurskie, gdzie są zamknięte galerie, wszystkie sklepy.
Warmińsko-Mazurskim.
Wszystkie sklepy, wszystko jest zamknięte, także no stacjonarnie żadnej sukieneczki nic nie kupię niestety. No takie życie, no cóż, trzeba będzie jechać do Gdańska czy coś. W ogóle wpuszczają, jak my jesteśmy z Warmińsko-Mazurskiego, to nas wpuszczają do innego województwa, czy nie?
To no, będą sprawdzać, gdzie mieszkasz.
No może nie wpuszczą, bo warmińsko-mazurskie są takie memy, że nie jest w Polsce. Także zobaczymy. Cieszę się, że kitek pasuje. Służba ratunkowa do feli.
Wyklepie się, spokojnie.
Yy, woda, gąbeczka i jakaś taka pasta polerska. Jeszcze wzięliśmy wsparcie, idzie z nami tatuś i jedziemy zobaczyć y, pierwsze spotkanie z, nie wiem, czy to było z krawężnikiem, czy z czym to było pierwsze spotkanie. Ale tak dobrze, dziewięć tysięcy kilometrów dopiero że pierwsze spotkanie. W ogóle wiesz, że tata dzisiaj mi się przyznał, że jak jechał ze mną do dentysty, <laughs> się cieszy, to Oplem jeszcze jechał i tego, i o schodek zahaczył i felgę rozwalił i nikomu nie powiedział.
Ale ja o drugi schodek zahaczyłem.
To jak on wysoko musiał zahaczyć. Fajka się. O, ale fajnie było. Czerwono. Sprawdźmy to. To się stało, moi drodzy państwo, w tym miejscu i chyba nigdzie indziej nie ma. To nie jest mocne. Niby jest takie wgłębienie. Tu się trochę przetarło chyba jeszcze. Nie no, tutaj tylko jest. A, to takie lekkie jest. Chyba na tylnej feldze nie ma. Nie, na tylnej feldze nic nie ma. Nie. A sprawdźmy jeszcze felgi z tej strony. Nie, z tej strony się nic nie stało. To z tamtej strony było. Dobra, moi drodzy, fela jest pięknie, tutaj już jest zaszlifowane, mało co widać. A mała ryska była zaszlifowana.
Trzeba zupką chińską trochę uzupełnić.
Tak, ale i tak jak na dziewięć tysięcy przejechanych kilometrów, to dopiero pierwsze spotkanie jakieś tam bliższe z ruchomymi płytkami i pierwsze takie ryska malutka na feldze.
No. I co taka? Jak latarką świecisz, to to widać, no to nie ma co się przejmować.
Zobacz, zobacz jakie nówki felgi, widzisz jakie ładne, czyściutkie.
Ten samochód ma tysiąc kilometrów, człowieku. Jestem w trakcie zmywania makijażu i nie wiem, będę musiała zaraz tutaj trochę ogarnąć, więc chyba wam raczej nie nagram tego ogarniania, bo to jest odcinek do urodzin, a nie do tego yy, toaletki. Także zaraz idę umyć twarz i szybko sobie tutaj ogarnę. Dobra, ja już umyłam twarz i wiecie co, tak pomyślałam, patrzcie, ja mam tutaj pędzle, tutaj, mm, no i tutaj, i tutaj to się po prostu dzieje, dzieje i jeszcze raz dzieje. I pomyślałam, bo chciałam teraz je sprzątać i pomyślałam, że może chcecie taki odcinek, w którym przeglądamy te wszystkie pędzle, połowę wyrzucamy, połowę zostawiamy, czyścimy, myjemy, bo mam takie jakieś fajne myjki. Także dajcie znać, czy byście chcieli taki odcinek, ale serio, koniecznie, kochanie, napiszcie, bo nie wiem, czy takie coś nagrywać, czy po prostu sama dla siebie to posprzątać. Znaczy wiadomo, że sama dla siebie to sprzątam, ale czy po prostu, wiecie, czy nagrać to, czy nie nagrać. Dajcie znać, czy chcecie taki odcinek. Byłabym bardzo wdzięczna, jakby Każdy, każdy odpowiedział na to pytanie, żebym wiedziała, czy chcecie, czy nie chcecie. Na odcinku jeszcze nie mówiłam, ale nigdzie w sumie nie mówiłam. Ale pamiętacie, jak mi tak schodziła skóra spod oczu i tak koło nosa i w ogóle i myśleliśmy, że to było atopowe zapalenie skóry, tak było tak na początku. Byłam teraz u dermatologa i okazało się, że to jest łojotokowe, łojkowate, nie wiem jak to się wymawia, zapalenie skóry. I to już w takim zaawansowanym stadzie, no wiadomo, było leczone niby atopowe jakąś maścią, okazało się, że tą maścią w ogóle nie można do twarzy, no także troszeczkę z tym było i co? I to jest łojotok, łojotokowo-łojkowate. Jeżeli ktoś z was ma taką chorobę, to dajcie znać, bo to jest taka choroba już ze mną zostanie na troszeczkę. Będzie, wiecie, będzie nawracała, raz będzie lepiej, raz gorzej, zależy jak moja skóra będzie chciała. Więc jak ktoś takie coś ma, to koniecznie piszcie mi wiadomości na Instagramie, tu macie Instagram kinia kropka wiczynska. Dostałam takie tabletki. Raz w tygodniu muszę wziąć, więc właśnie dzisiaj będę brała pierwszy raz, bo byłam niedawno. Dostałam maść, że po prostu, żeby smarować tą maścią, gdzie to na twarzy się pojawi. I dostałam również taki jakby płyn na głowę, bo może zauważycie, jak na przykład oglądacie mnie na TikToku, tam bardziej yy, na filmikach, gdzie miałam tak blisko kamerkę, że wydawało się, że mam jakby taki, teraz już nie mam, bo smarowałam tym, że mam taki łupież na włosach, skóra mi tak z włosów schodzi. To wyglądało, jakbym miała taki niezaniedbany łupież, jakbym w ogóle nie myła włosów tym takim przeciwko łupieżowi, jakby wiecie, to w ogóle nie było zaniedbane, a to wyglądało całkowicie inaczej, po prostu tak się skóra tam złuszczyła, czy nie wiem co się stało i to nie był łupież, tylko tak samo wyszło. Dobra, jak wygląda tabletka? Uwaga, czy będzie duża, czy będzie mała, tam tararam, dam, tam, tam. Dobra, jest spokoj. I jest ich siedem przez siedem tygodni raz. Zobaczymy, mam teraz taką ładną twarz. Wiecie, w ogóle nie mam o tutaj jakiś wyprysk, no ale ogółem jest ładna, w ładnej kondycji moja cera. Ciekawe, czy potem się pogorszy. Zaraz jeszcze będę brała hormony nowe, także nie wiem, czy coś się pogorszy, czy nie. Biorę i zobaczymy. Wiecie, tak sobie siedzę i myślę, no w tamtym roku było fajnie, fajne były te odcinki przygotowania do urodzin. Chyba tydzień przed osiemnastką albo dwa tygodnie przed osiemnastką robiłam daily i one miały fajne wyświetlenia. No bo było co robić, tak? Ta była, i tam była ogromna impreza i, i miliony ozdób kupowałam i jakieś korony i sukienki, syrenki, no a teraz, teraz co mogę? No idę do fryzjera, idę na makijaż tak jak wtedy, no ale robię w domu, tak? Mało osób, sukienka jeszcze mi nie przyszła. No tak, więc, więc nie wiecie, nie mam co nagrywać tak naprawdę przygotowania do urodzin, no wtedy to było. A teraz no to co, mogłam wam pokazać, że te włosy mi przyszły, tu paznokcie, no tak za bardzo nie ma, ale dajcie znać, czy chcecie odcinek z mojej osiemnastki, bo ten odcinek pojawi się w środę i następny powinien być w sobotę, ale w sobotę właśnie wypada ta moja osiemnastka, chciałam powiedzieć, moja dziewiętnastka, więc nie wiem, czy odcinek się wtedy pojawi, czy pojawi się w niedzielę, albo po prostu nagram jakiś inny, zobaczymy, czy mi Shane przyjdzie. Jeżeli przyjdzie mi Shane teraz, że na dniach, to nagram Shane i Shane pojawi się w sobotę, a odcinek z moich urodzin pojawi się we wtorek, w środę, tak normalnie, bo filmy są w środę i sobotę. No także co, ozdoby na moje urodziny widzieliście. Jak ktoś oglądał mój haul zakupowy poprzedni, to widział, jak nie, to was odsyłam. Jakieś tam baloniki, tutaj balony dziewiętnaście. No wiecie, nie za dużo, nic nie za dużo, no bo to nie ma co domu całego ustrajać, jak tak mało osób będzie. Sama dla siebie idę na makijaż, na włosy, no i po prostu sobie te baloniki. Będę z tobą siedziała, tak?
Mhm.
Będzie fajnie?
Będzie.
No, on gra w cyberpunka, więc nie bardzo chce ze mną rozmawiać. Nie będę tutaj przedłużać, nie będę zanudzać. Życzę wam miłego dzionka, miłego wieczoru. O, właśnie tutaj chyba jest ta kuleczka, o której rozmawialiśmy. Ten taki łupieżyk niby, a to nie jest łupieżyk, no. Życzę wam miłego wieczoru, miłego dnia. Nie, nie, nie wiem, o której to oglądacie.
Buziaki i życzę wam, żebyście wy swoją osiemnastkę mieli już po tym wszystkim, swoją, no osiemnastka taka fajna data, więc życzę wam, żebyście mieli po tym wszystkim, żebyście nie musieli rezygnować z imprezy, bo to naprawdę fajna rzecz. Mi się udało. Tydzień zrobiłam osiemnastkę i tydzień pozamknęli wszystko. <laughs> Także mi się udało. Buziaczki!
O, o. Zaraz zginę. Zaraz zgi- Nie! Nie!
Nieważne. Buziaczki! Pa!